Brak mózgu było, nie? No to ty nie masz mózgu.
Dobra, pan, panowie, y, jak gramy? Gramy znowu tak samo jak było, czy chcecie zmienić y, rotację zrobić, na przykład, że dwóch leci?
Dobra. Nie dodawaj.
Ja chcę, ja chcę być szefem, ja chcę być szefem.
Niech ktoś idzie na szefa.
Chcę papieżem, bo on za dużo piłuje mordy.
Niech ktoś idzie na szefa wywiadu. Bo ja nie chcę być szefem wywiadu.
Ja mogę, ja mogę, ja lecę.
Ale ja mogę, ja Albo
dobra.
Ja byłem pierwszy.
Jestem.
O kurwa, Adi narkoman. Weź monitor.
Ojoj.
A, a, a,
Wiesz co, może ja będę.
Nie!
Nie, on może tak telewizor ustawić, że ja nie widzę. Bo on
Co zrobiłem? Ale działa.
Dobra, niech papież będzie, a ty to ja usuń wszystkie te los, swoje słowa.
A dobra, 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 dobrze powiedziałeś.
No, no.
Bo one są ciężkie.
Nie widzisz, Lodomir? Że obróciłem na tyle mocno.
Widzisz, ciężkie?
Dobra.
No chłop, jak, jak on daje pro player, jak on daje pro player
Siema.
Dobra, idźcie niżej.
P S dwa, a tam mamy cztery osoby, które mogłyby być jako pro player.
No ale Papolong no. Pro player, czy ty to sobie łączysz?
Dobra, gdzie jest?
Dobra, jedę.
A, tu jest pierwsza jest.
Ja to, ja to, zrozum, ja to zrozumiałem jako ironicznie.
Ale-
No nie ironicznie, no to... Jak ironicznie, to byś ciebie nie dał jako pro player.
No właśnie, właśnie powiedziałem to samo.
Ale i go, ale go dałem jako ironicznie. Ale go dałem jako ironicznie.
Dobra, nie kłóćcie się.
Ale był Papalong, on trochę dobrze pomyślał, Papalong nie jest pro playerem.
Dobra,
Zresztą dzięki za punkt.
Startuj,
Ty, ale weź, Lodomir czy wywiadu Papalongwa?
No ale te słowa były tak losowe, jak ja miałem połączyć? Ja, ja na przykład nie znam aż tak bardzo Lodomira, a miałem go we własnych słowach, to ja nie wiem, jak z czym mam go połączyć.
Z lodem, z misiem, z, fem, z furasem, fembojem.
No ale to jakbym dał miś-
Ale jakby, jakby coś dał z lod, jakby, jakby dał coś z lodem, to może
To jest taki odpowiednik Papalongwa.
To była Antarktyka.
y, Antarktydę byśmy dali też.
A.
Tam była alternatywka, nie Antarktyda.
<laughs>
<laughs>
Dobra, startuj.
E, już dobrze jest? Dobra. Ja bym zmienił, co nie, ekipy.
O kurde. Nauczyciel błyskawica, kasa, de, Destyna, Czar, Deli, Amadu, Mysz,
Wiadro! O kurde.
Numer, burza,
Nauczyciel, błyskawica, kaset, dystka, Cezar, plastik, maluch, mysz, robak, Waszyngton, nurek, burza.
Ob, oby zuszedł, oby zuszedł ten.
Dobra. Strzelam, strzelam chłopaki, która jest czarna i jej nie klikajcie. Czarna jest...
A wiesz, to jest losowo totalnie.
Czarna jest wiadro.
Wiem, ja mam ten.
To może być cokolwiek. To może być choćby nurek.
Dobra, czekaj, gdzie jest wiadro? Wiadro, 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 wiadro jest gdzie? Gdzie jest wiadro, kurwa.
Wiadro na No na końcu, na samym końcu. Puszka, wiadro.
A, No to, no to nie klikamy wiadra, bo to jest wiadro.
Ty, farba i już masz, masz tak, masz puszkę i wiadro.
No właśnie.
Wiadro to jest scam.
Farba, dosłownie.
Ej, w zasadzie mogę to sprawdzić jakoś, czekaj. E, tak, muszę zrobić tak.
Nie! Nie, nie oszukuj! Nie!
Ej, kurwa, bo mi się klikają przyciski, kurwa.
Ej, bo coś się stało, many! Metalowe.
Metalowy.
Metalowe.
To masz tak, wiadro, puszka,
Może być
Puszka, wiadro, Igła.
Ja myślę, że na sto procent będzie
igła.
most, Egipt, dzień, tu...
Z- Rozjebał, czy już, już wiadomo.
No.
Myszka, myszka nie.
Burza, wag... Wagony też są metalowe.
Ale poczekajcie, poczekajcie.
Są.
Wszystkie rzeczy!
Czekaj, Czekajcie. Sprawa wygląda tak. Zaznaczmy tylko przedmioty, które są w pełni e, z metalu, ponieważ e, Adi jest debilem, okej? Więc tylko puszka i wiadro, co wy na to?
Ja bym proponował igłę i, pu i puszkę.
No, w takim razie mamy...
Chociaż nie, puszka nie jest cała, wiadro, wiadro i igła.
Mamy wiadro, puszka, igła i wagon.
Aha.
Nie.
No kurwa debile, no! Było trzeba kliknąć dwa T.
No igła jest metalowa, cała.
No w zasadzie.
No igła jest w sumie metalowa cała.
Cała metalowa. Chyba albo z, z różnych materiałów.
Źle mogłem, mogłem dać to inaczej, bo oni są dzbanami.
A puszka może być z cyny na przykład
E, pamiętaj o tym, że my możemy jedno cały czas walnąć po prostu bez tego. Więc e, chłopaki, jedna rzecz. E, pamiętajcie też, że za każdym razem jak na przykład daje nam dwa albo trzy, to możemy też jedno walnąć po tym jak e, wiemy na przykład co jest na
Wiesz co, mogę dać po prostu korozja, nie?
Nawet możemy dwa
poprzedniej rundy.
Bo by na tych dwóch rzeczach, bo by było tylko trzy rzeczy, które by mogły, nad czym by mogła być, wyjść korozja.
walnąć. A, czyli zamiast dwóch powinno być tam trzy, tak?
Yy, kor... No dlatego trzy rzeczy, by było, yy, tak, wiesz, no by były trzy rzeczy i by prędzej trafili
E, w sensie nie chodzi o to, bo e, na przykład zaznacza nam dwa. Mamy dwa,
Ja
to i to.
które mamy zaznaczyć i
wiem, o co ci chodzi, ale on coś tam gada,
Albo
możemy, możemy sobie po prostu strzel- możemy sobie strzelić.
on coś tam ga... On teraz coś tam gada do, do Zuszkuda, że ten, że zamiast dwóch trzy.
albo bardziej niż korozja to mogłoby być yy, tego.
Zapytaj się go, czy zamiast dwóch miało być trzy.
Zamiast dwóch miało być trzy?
Dwa,
Bieda dwa.
Bieda.
Co on powiedział, tak?
bo tu nie o to chodziło, bo ja...
Nie o, nie o to chodzi.
Dobra.
Bo, bo spierdol...
Ci, cicha tam, cicha tam.
Wiesz co, źle kliknąłem,
Dobra, już, już, już
I dobra.
bo
masz może koniec.
Dobra, dobra. Kasa.
ja to mówię.
Bieda to maluch i nauczyciel.
To może być jego kasa. Bez kitu.
No.
Maluch sto procent.
<laughs>
Nauczyciel mało zarabia.
Ale to jest real.
Walnijcie w wagon.
Dziura, dziura we ubrania.
Nie,
Nie no, dla mnie
Wagon
dziura w
to
dawać.
portfelu.
maluch. Na pewno maluch jest dla mnie.
Kasa na pewno będzie.
Dziura, dziura w portfelu, panowie.
Kasa na pewno.
I maluch, dla mnie maluch.
Maluch?
Ej, ale tu się coś nie zgadza. Tu, po, tu powinna być Polska.
Maluch.
<laughs> I dziura, właśnie,
<laughs>
Przez nie mówić, myślisz maluch w sensie samochód?
bo, bo wiadomo, że w Polsce jest dziura.
Dla mnie maluch, bo jest bieda, że
Ja sądzę, że to jest dziura.
Ty, ty.
maluch jest bie ten,
No maluch to jest auto.
że jak auto.
Mm,
Albo,
Ej, nie wiem, co było druga, szczerze.
W zasadzie można to, im, można to interpretować na kilka sposobów.
no bo,
Na dziecko, na samochód, na nie wiem.
no tak, ale czekajcie, tu nic nie, no mi jedynie, no to
no właśnie.
Nauczyciel?
nauczyciel albo maluch, ale nauczyciel to nie
Waliście nauczyciela.
Panowie, pomyślcie, to jest dziura,
wiem, czy on by tak powiedział.
Nauczyciela bym nie dał.
dziura w portfelu, panowie.
No właśnie.
To jest nauczyciel.
To jest dziura w portfelu.
Dziura też może być. Dziura albo maluch bym dał.
Dziura. Ja bym dziurę dał. Maluch starszy nie jest.
Ja bym malucha wolał dać.
Nie, to nie jest maluch na pewno.
No to dawaj dziurę.
Dziękuję.
Dupa.
No i to jest <laughs> maluch.
Nie, i nie wiem, co, co bieda dwa i co, co tu było bieda druga?
No, masz nauczycieli maluch.
Nau maluch albo nauczyciel, ale
No ws-
Jak się okaże, że to był plastik.
maluch dla mnie.
Albo puszka, bo zbiera.
Ty, ale wiesz, wiesz, że na studi...
Menel puszki zbiera! Menel puszki zbiera! Dobra, puszkę mamy.
A, faktycznie! Ale wracając, wiecie, wiecie, że na, wiecie, że na studiach plastik to jest określany dynamit?
Ale to dużo jest rzeczy, bieda.
No. Znaczy nie wiedziałem, że dynamit, ale że ładunki wybuchowe.
No, ładunki wybuchowe ogólnie.
Panowie z niebieskiej ekipy. Sprawa wygląda tak. Na początku starajmy się zaznaczyć to, e, co mamy z...
To, co nam dodało ostatnio.
E,
Te nowe najpierw zróbmy, a później te metalowe, co nie?
Dał wam plastikowe.
No w sumie najpierw te nowe, a później te metalowe, to bo ja myślę, że to może być puszka i wiatr. A teraz e, rdza.
Rdza.
No to maluch na pewno.
Poczekaj.
Na wszystkim jest
Wagon.
Wagon.
rdza. To jest najważniejsze.
Czy on dał, dał na te same?
Myślę, że
No to na pewno będzie wagon.
On chyba dał, on chyba wam dał na te same, jeśli się nie mylę.
Znaczy, jeśli masz igły,
Może być ten.
bo jeśli
Nie dawaj na te same!
No, wiaderko też może być.
Ej, dobra.
Okej, ale czekaj, bo część słowia.
to, to może być
On nie wie, na co dał.
To najczęściej igły są robione z...
Dobra, jebać.
Robione są z tego.
Aha.
No, okej.
Dzięki.
Ja.
Mi to pasuje.
Ale super.
Dobra, daj.
Dlatego ja chciałem być.
Trzeba tego malucha wy- z tego wydrukować.
Już walnij coś dobrego.
Panowie, powiedzieć wam coś śmiesznego. Wiecie, że jak na razie my daliśmy sobie razem punkty. Wy daliście nam, a my wam.
No, Wymie- Wymieniliśmy się.
To on
Eee.
Wymieniliśmy się punktami, ale my mamy jeden dodatkowy.
No tak, bo zgadliście jeden w biedzie.
Który
Kasa.
No kurwa, ja się zastanawiam tylko tyle. O, o, on kurwa w ogóle myśli, bo co tutaj niby jest innego? Kurwa maluch, wagon, nie wiem, puszka, wiadro, to są, to są tylko te jedyne.
Po prostu chłop się uczy, no ile, Lodomir, ile, tfu, Lodomir, tak, Lodomir, ile on ma,
No, w sumie tak.
No.
bra twój brat ma lat? dziesięć?
Eee, czekaj, ja jestem najstarszy, on jest ode mnie o dwa lata młodszy, to on ma szesnaście.
Dobra, wiem co dam.
Ty masz osiemnaście lat?
Wiem co dam.
No.
To jest niemożliwe, że on ma szesnaście.
Nice. On...
Wiem co dam w następnej.
Ja wiem, że Zenicek jest młodszy, czy ty masz tyle lat, Zenicek?
Ja tu używam dosłownie...
Czekaj, on ma szesnaście, ma
To ja, ja mam, ja nawet piętnastu nie mam.
Ja używam
Chłopie, Zenicek jest od niego
Jakby w tym roku mam lat.
ja używam Nema
mądrzejszy. Te fajki to już mu mózg przeża przeżarły.
czternaście.
miałem, żeby dać im ten... Ani jedno,
Nie, ona ma piętnaście, on ma
W sensie bez obrazy, Zenicek.
drugie
czternaście.
Nie uważam cię ani za
zjebali.
Kurwa, ja w tym roku mam dziewiętnaście lat, wiesz, ja stary jestem.
debila, ani za najmądrzejszego. No? Już osiemnaście lat. Już, mo już może se sam fajki kupywać i wódkę.
No stary jestem. No a myślisz, że kurwa likwidy do E P jak kupuję?
E, normalnie można kupić, u mnie przynajmniej.
No u mnie też można było przez jakiś czas, ale teraz nie mogą, bo robią kontrolę.
trzydzieści plus.
trzydzieści stopni?
Dobra.
trzydzieści stopni? No to Egipt.
Egipt pewnie.
Egipt.
Egipt sto procent, Waszyngton też możliwe.
E, strumień sądzę, bo strumień, żeby się ochłodzić. E, sądzę, że burza,
Waszyngton.
No, Mati, czemu ty w ogóle, czemu ty w ogóle nam zgadujesz takie
bo burza jest przy trzydziestu stopniach.
Właśnie, zamknij mordę, my robimy.
pytanie?
No bo o to chodzi, że ja
<chuckles>
No cicho, cicho, cicho.
przeszkadzam. W Waszyngtonie jest trzydzieści stopni.
Waszy- Waszyngton.
Ej, to kliknijcie Morsa! Morsa kliknijcie, to na pewno Mors.
Cicho.
Nie no, sądzę, że to Waszyngton, bo wa...
No kliknijcie tego Morsa!
Lodomir, nie aż tak agresywnie.
No proszę was, kliknijcie Morsa!
Masz.
Ale nie o to chodzi.
No kliknijcie go.
Ja sądzę, że to jest Waszyngton, bo na Waszyngtonie jak macie plac, to jest strasznie gorąco. Albo Cezar,
Ale na pewno
Ej, może Cezar?
przecież w Rzymie było gorąco.
Mors.
Waszyngton.
To jest Cezar.
Cezar, Cezar był w Rzymie, a Rzym było gorąco.
No właśnie, gorąco.
Kurwa.
Ale to jest za- to myśl tak jak zurzut, a nie.
Morskie pływają w minus trzydzieści w wodzie.
Waszyngton imo.
Ja, ja bym dał tego malucha, że, że bida.
A to popierw zróbmy to początkowe, to aktualne.
Ej, było pisać to wy, to wy fajnie
Dobra.
E, mi się wydaje, że
Pamiętajcie, że morsy
papie, to by się
Waszyngton,
pływają w minus trzydzieści w wodzie minimum.
dopiero głowił.
bo jednak to jest Stany Zjednoczone.
Bo by się pogubili i było śmiesznie.
Mm, A czy w Waszyngtonie jest tak ciepło?
Ale wiem, ale to by było śmieszne.
Na tej okolicy?
Jest ciepło tam.
Jest, no to można by wziąć.
No to klikam. No i
Dobra,
To nie jest
<laughs>
dzięki.
to, what the fuck.
A,
To
Co może być trzydzieści?
Chłopaki, kliknijcie w następnej morsa, mówię wam, bo to jest, morsy pływają w około minus trzydzieści w wodzie.
będzie Cezar. To będzie Cezar. <laughs> Zdeńcykowi się znaki pomyliły, zamiast plusa miał być minus.
No właśnie, miał być minus.
Nie.
Zawód?
Tak?
Zwód? A zwód!
Zawód.
Ja wiem.
Zawód,
To to będzie
Dobra,
Mamy
Baleron.
dentysta, Cezar,
Ej, on ma
zawód
Nie, nie, nie,
szesnaście lat i zawód mówię na
nauczyciel,
czekajcie,
dentysta,
przykład.
nurek.
bo ja myślę, że to będzie dentysta i nauczyciel.
nauczyciel, nurek, dentysta na pewno.
Nie, wiesz co, ja sądzę, że to będzie dentysta na pewno i będzie nurek.
Kto wali w dentystę? Albo nauczyciel.
I
I teraz tak. Zostaje, i teraz cofnijmy się. Zostaje nam metalowe i rdza.
Walnijmy wiadro.
I teraz pytanie. Zgaduję, że to będzie wiadro?
Wiadro i puszka, tak mi się wydaje.
A puszka to też
Jest!
Nie, puszka nie,
mogłaby być.
Mamy wiadro!
ale coś... Pytanie, czy teraz
Czemu puszka nie
Nie, bo
maluch czy puszka?
Czekaj.
on napisał korozja. Korozja może być na malucha albo puszkę, bo na puszkę też może być ten rdza.
Yy, znając Adiego, to może być puszka.
Jak długo leży. No, Ciapek, nigdy nie chodziłeś nad Wisłą przykładowo i nie widziałeś tych puszek, których pokrywa rdza już tu są i się kruszą?
Wiem, co mogę dać.
Mhm.
Albo na Rudniku?
Dobra, maluch, to będzie maluch.
Wiem, co kadawa i tego zdrobnienie.
Jak rdza, to maluch. Dzięki.
A nie, bo to bym musiał dać z kontekstu.
Chłopaki, proszę was, kliknijcie tego morsa.
Bo bym musiał dać...
Panowie, ja sądzę, że będzie Cezar, bo plus trzydzieści stopni było w Rzymie.
Nie, zaraz idę na inny kanał. Idziemy zaraz na inny kanał, na Max trzy, żebyście nie wszedli do nas.
Ja mogę zawsze wejść.
Właśnie, liter- to ja mam Martina, nie może wejść.
A on, on nas może przenieść.
Nie to bez przesady. Ale na, ogólnie w realnym życiu, no to
On nas może przenieść.
Ej, bez kitu. Czyli ja tutaj ja mam pomysł.
w realnym życiu normalnie się gra, co nie?
Co masz?
E, papieża rozłączyłem.
<laughs>
<laughs>
Rozłączył cię.
Dobre.
To mnie rozłącza, ty mnie rozłączyłeś?
Nie no, ko kolega od nas kanału.
A, to oni mnie
Napój.
Napój.
To będzie puszka w takim razie.
Napój?
I strumień.
No musi być puszka.
Tutaj puszka.
Nie. E, ja słyszałem kiedyś, że do szklanki można zapaść błyskawicę.
Burza. Mysz.
Kliknijcie w tą puszkę, proszę, kliknijcie.
Dobra, puszka.
Puszkę to jest na pewno.
Na pewno.
Aha.
I że strumień?
I sądzę, że to będzie
Że sztochy?
Plastik?
błyskawica, bo błyskawicę można złapać w, w szklankę.
Może być plastik, bo napój możesz mieć w plastiku.
Ej, dla mnie strumień.
Więc nie, plastik ma lepszy sens.
Plastik ma lepszy
No ma lepszy.
Baleron.
jest.
Ma lepszy, ale myślę, że to strumień.
Baleron.
Plus, pla- pamiętajcie, jeszcze plus trzydzieści mamy.
Nie,
Ej, to jest taka kiełbasa, to jest taki...
Plus trzydzieści, no to Cezar.
Taka kiełbasa, taka
No to burza, panowie.
Wiecie, tutaj na pewno będzie
gruba.
Burza w szklance wody.
plastik.
Tak, tak zwany lodowy.
Dzięki.
No nie, no mówiłem,
Burza w szklance
Wow.
że strumień.
wody.
To jest na pewno Mors.
Burza w szklance wody, panowie, to będzie burza.
Daj...
Na pewno o Morsa im chodziło.
Suszu. No. Zuszu, daj normalne hasła, które mają sens i które się sprawdzają, a nie, że klikamy kogoś innego.
Ale mówiłem, że wam, wy musicie się mnie słuchać, bo ja jestem na tym samym poziomie I Q co Zuszut.
A, no tak.
Nie, Zuszut ma inne myślenie. Bardziej Orange już ma.
Ja jestem na minus, na minus, na minusowym poziomie I Q.
Masz się czym chwalić.
No ja przynajmniej tobie...
Szczególnie, że jesteś w mojej ekipie.
Lodomir.
Lodomir. O! W końcu,
Mors.
Dobra, to
Nauczyciel by...
Mors.
to jest oczywiste.
Nie klikaj Morsa, kurwa! Nie... No kurwa, debilu, nie klikaj Morsa! Mówiłem to, żeby oni go kliknęli, bo ja, ja wiedziałem od samego początku, że to jest Mors.
Ciapek, ty debilu!
Co za debil.
Ja od samego początku wiedziałem, że to jest Mors i dlatego go
Ja.
A skąd ty to wiedziałeś w ogóle?
mieliście klikać.
No bo podejrzał.
No, nie
Dobra.
No.
podejrzałem, ja to po prostu wiedziałem podświadomie, jakoś
Ta, ta.
Tak, tak, tak,
czułem, że to, to jest ten Mors.
Aha, aha.
dobra.
Jasne.
Trzeba zrobić tak, żeby...
Podświadomie na monitor,
Nie widzę monitora, kurwa,
Dobra.
Kurde,
jego.
podświadomie na telewizorze,
wiedziałem, że maluch.
Trzeba...
podświadomie na mo...
Next runda, next runda.
Dobra, e, pa panowie,
Tak.
Zróbmy...
zmienia, zmieniamy teraz się po prostu.
Ej, ale powiem ci, chciałem dać tą, chciałem dać wodę, żebyście dali puszkę, ale i strumień, ale patrzę
Wyciszyli mnie.
Mówiłem, że strumień.
obok nurek i mors. No był
Dobra,
A jeszcze,
nauczyciel,
Dobra, panowie, proponuję
jeszcze była
yy, w tym,
zrobić jakąś rotację, rotację grup.
plastikowa butelka.
Ja powiedzcie mi, powiedz mi, o co chodzi
rotację.
w tym plus trzydzieści stopni chodziło mi o dzień.
o robią.
Jak horror z rundą, to chodziło mi o malucha! Bo jak go trzymasz w to w maluch...
Dobra, papież, wiem.
Rzadko znajdziesz dobrego malucha!
Dobra, papież.
Już chciałem dać malucha.
Rzadko znajdziesz, zawsze jest zardzewiały.
Spokojnie, spokojnie, ska ska
Nie piłuj tego ryja.
Dobra, dawać następną rundę.
ten bor zwaliliśmy.
trzydzieści plus.
I, i kto by wziął igły?
trzydzieści plus stopni dzień.
Przecież
Dobra, cicho
No gdzie?
w ogóle chciałem wam powiedzieć jedną rzecz.
bądź. Papież.
Igły są zawsze robione tak, żeby były sterylne, czyli one nie rdzewieją.
Dawaj nexta, dawaj nexta.
Dobra, papież już jest.
Macie intelekt.
Ej, proponuję, proponuję, proponuję na dwa słowa.
Dobra. E, proponuję,
Proponuję na dwa słowa.
Proponuję.
Nie ciapek,
panowie, zmienić ekipę, co nie?
Nie, dobra.
niech ciapek teraz będzie. Niech ciapek teraz będzie.
Ciapek, dawaj ty będziesz teraz maskotem.
A,
Ja będę, ja
A,
no to ja.
będę, bo ja będę myślał.
dobra, teraz jest.
I proponuję jakoś zmienić ekipę, bo bez przesady, żeby
Dobra.
Po prostu myśleć nie umiecie.
był...
Dobra, zagrajmy to, to samo jeszcze.
Dobra, papież zamknij. Robimy tak.
No i...
Lodomir i, Lodomir i papież w dwóch różnych drużynach, bo oni mogą ściągać, nie, potajemnie.
Zagrajmy to samo jeszcze jedno.
No, lepiej, żeby tak było.
O no, popieram.
Weźcie go do siebie, ja go nie chcę tutaj.
Nie, ja
<laughs>
O, no, ej, no to
nie chcę z papieżem być.
Ja
Ale widzicie, że tutaj się...
dobry pomysł.
chcę, ja chcę ciapka, ja chcę ciapka. Bierzcie Lodomira.
Dobra, no to Lodomir do nas. Za...
Dobra, mogę iść.
Oj. Zuszut, chcesz przejść?
Nie?
<laughs>
Proponuję Zeniceka, Zenicek się nie dogada.
To nie masz wyboru.
Tak, proponuję, proponuję Z C K.
Koło fortuny, koło fortuny, koło fortuny.